No cześć, mōmy 4 lutego, Żuczek stoł jakiś miesiōnc, jedymy teroz na staro baza ule pozwozić, bo tam szef sie ô to wadzi. <clears throat> No i bydziemy widzieć, mało przejażdżka, a potym może kaj dalij pojadymy. Ôdpalōmy po tym miesiōncu. Ôczywiście świece musimy trocha podgrzŏć bardzij. Niby je ciepło, no ale po takim długim postoju to... Dobra, prōbujymy. O! Jeszcze chwila, podgrzejymy. No i niy wiym, jako z paliwym stoja. O, ôdpalił dziadek, ôdpalił. O. Mokro na zegrodzie i je ciynżko wyjechać. Ale idzie. O. Niy wiym, trocha pasażera na zadek wciepniemy. O! Niech tu leży. O. Ôdyn z gołymbiym jeździ, a jŏ jeżdża z misiym. O.
Przymkniemy wrota i lecimy. A mōmy kawałek, jakiś kilometr niecały. Lecimy. No jak żech gŏdoł, Żuk stoł praktycznie ôd grudnia, chyba 27. Bo niy było mie cały prawie miesiōnc. A byda musioł chyba skrzynia tyż ściōngnōńć, bo coś ciynżko jedynka wskakuje. A sie ôkazuje tyż na wyjściu ze skrzyni na wał, co je luz mōm na łożysku. I prawdopodobnie przez to mi wchodzi w takie wibracje dziwne, jak sie rozszwōnguja. I jedzie już potym na takim ala luzie, to całōm kabinōm, całōm budōm mi trzepie na wszyjske strōny. A wał, krzyżaki sōm posprawdzane, tam nigdzie luzōw niy ma, jedyny luz to je właśnie na wyjściu ze skrzyni. Ale tego jeszcze niy ôgarnioł, nawet niy wiym, jak to wyglōndŏ, jakie łożyska tam sōm, abo co. Ale to już na wiosna sie bydziemy bawić. No, a kierownicōm mi trzepie teroz tyż, abo mało powietrza bydzie, abo zaś te ôpōny za stote.
No i tak to wyglōndŏ wszystko. Niy idzie jednōm rynkōm telefōn trzimać, kamerować i jeszcze jechać. Biegi ciepać i kierować. No, ale już my sōm na miejscu. Praktycznie. No, tu sōm ule, kere musza pozbierać, bo mu przeszkadzajōm. Po prostu. No tela, że ône sōm puste, bo pszczoły żech posprzedowoł na jesiyń, a chciołech dopiyro w tym roku sie tym zajōńć na wiynkszõ skala. Dobra. O, i taki coś trzeba pozbierać. Pomachaj do kamery. Kolega z Ukrainy. <laughs> O, to je moja starŏ firma, tu żech robiōł, no ale tu żech ino robiōł. Tu sie robiło, ale sie niy zarabiało. O, tak powiym. Ôtworzymy paka i sie rozłōncza, bo to byda ładowoł, a raczyj jednōm rynkōm niy dōm rady. Potym to sprōbuja jakoś skleić, abo co. No. To je jŏ, jakby mie ftoś niy widzioł jeszcze. Aha. Mōmy tu jakiś patyk, ja, coś tu mōmy. Kurna. O, i tak to wyglōndŏ. To sōm praktycznie, no, korpusy puste do pozbieraniŏ wszystko. O. O, a tam mōj stary brygadzista je. O. Pomachej! O. <laughs> No, dobra, byda na razie kōńczōł.